Hej, siemaneczko, witajcie serdecznie ludki. Lemi. Z kanału Lemi. <laughs> Aj, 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 stare dobre czasy, co? Mogłyby wrócić. Aj, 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 jak to fajnie ktoś napisał w komentarzu. Szkoda, że to już nie ma tego, że witasz się i to ja, Lemi, albo lemieuxleeds z kanału Hardkorowej Parki. No niestety już tak się nie witamy, tak się nie będziemy witać. Pewna era się skończyła. No, wielu ludzi na pewno na YouTubie nas rozpoznawało przez to właśnie, że jesteśmy Hardkorową Parką. No i taką już zostaniemy na zawsze. Natomiast, no, przynajmniej w waszej pamięci, tak? Mojej też również. Natomiast, no, no na YouTubie tak, no musiałem coś tutaj zmienić, muszę to wszystko podkręcać, więc jak wiecie, kanał ten główny się nazywa Lemi. Nie wiem, czy dobrze, czy prawidłowo. Zostawmy to tak. Ten drugi jest Lemi Live. Chociaż tam tych materiałów za bardzo ostatnio nie wrzucam, bo nie ma zbytnio siły na live'y, wiecie. Powoli, powoli wychodzę z tego głównego stadium, jakie miałem, tej depresji, na to wychodzi, ale, ale jest to bardzo niebezpieczne, dlatego że mam dziwne wrażenie, że wychodzę, ale za chwilę znowu się pojawi. Mam dziwne takie wrażenie, wiecie, czasami mam takie przebłyski, ja czuję po swoim ciele, czuję jak to, jak to odreagowuje i może za chwilę się pojawić ponownie bardzo mocna, więc mam nadzieję, że tak nie będzie, ale, ale staram się, wiecie, z tym wszystkim walczyć, staram się zajmować sobą jakoś, staram robić różne rzeczy, jeździć na basen, nie wiem, nawet myślę, żeby na siłownię się zapisać, słuchajcie, żeby coś z sobą zrobić, żeby może poprawić też swój wygląd jakoś i samopoczucie. Staram się w miarę zdrowo odżywiać, kupuję sobie jakieś różne owoce, nie jem słodyczy, takiego tylko napoje jakieś takiego czasem piję, coś słodkiego. Tak jedyny mój napój, jaki słodki piję. No chociaż coś sobie słodkiego staram do tej mojej japy wrzucić. Więc, więc tym się wszystkim zajmuję. Jakoś, jakoś to mam nadzieję ogarnę. Mam nadzieję. Chociaż ta sytuacja tu dookoła jest, to się wszystko zebrało w jednym momencie. Słuchajcie, to wszystkie te zdarzenia teraz, co tu się u mnie w życiu dzieją, to jest jakiś jakieś potężne nieporozumienie, potężny zbieg jakichś okoliczności, którego ja nie potrafię ogarnąć, nie potrafię sobie tego zrozumieć, przedstawić. Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Tak jakby ktoś nagle gdzieś, nie wiem, z góry, cholera wie, chociaż tam wielce wierzący nie jestem, się na mnie uwziął w jakiś sposób, albo chce mi coś pokazać i mówi, Peter, Peter, kuźwa, ty musisz inaczej tutaj postępować, bo, bo tak skończysz. Nie wiem, cholera jasna, nie wiem, co o tym wszystkim myśleć, ale jakoś to tak dziwnie wygląda, więc wracając do tematu, kanały są zmienione, zmieniłem również, znaczy Facebook jest niby tam ekipa Lemiego, zmieniłem tą grupę, jest ekipa Zryw, normalnie strona, ale tą główną stronę, tą facebookową, Hardkorowa Parka, nie mogę nazwy zmienić. Za każdym razem, kiedy próbuję zmienić, czy, czy piszę Lemi, czy lemieuxleeds, Facebook mi to odrzuca. Ja nie bardzo czaję dlaczego. Nie kumam tego, czy nazwa gdzieś się powtarza, czy, czy co, nie wiem, nie, nie mogę tego zmienić, za cholerę, nie wiem, może wy byście wiedzieli, co z tym zrobić, ale no próbuję, próbuję wpisywać, próbuję co chwilę, bo to jak tam raz zatwierdzisz, że chcesz zmienić nazwę i ci odrzucą, to znowu tam musisz czekać jeden dzień czy dwa, nie wiem ile tam. Wiem, że po jakimś czasie znowu mogę i znowu robię i znowu mi to odrzuca. Momentalnie, w przeciągu paru minut mi odrzuca tą nazwę, nie wiem dlaczego.
wiem. Może tak będzie musiało już zostać i tyle. No, będzie Hardkorowa Parka, no trudno, na Facebooku może być akurat, ale Instagrama zmieniłem na lemieuxleeds, tak, nazwę, bo to mogłem zmienić. Strona hardkorowa parka kropka p l przestanie istnieć za, nie wiem, który dzisiaj mamy, dziewiąty. Wydaje mi się, że przestanie istnieć gdzieś do dwudziestego, dwudziestego pierwszego, jakoś tak. Przestanie ta strona istnieć, więc strony nie będzie internetowej i ja chyba żadnej nie będę swojej prowadził strony internetowej. Wszystkie informacje będę starał się wrzucać jednak na Facebooku i tak dalej, więc yy, też ograniczam przez to, wiecie, jakby wszystkie koszta, tak? Staram się, żeby, żeby jak najmniej za wszystko płacić, bo tutaj też jest kolejny problem, słuchajcie, psychicznie, fizycznie i tak dalej, człowiek się czuje jak czuje, tam jakoś z tym walczę, ale finansowo również muszę się jakoś starać utrzymać. Ja z żoną zarabialiśmy w miarę sensowne pieniądze, słuchajcie, jak na to tutaj warunki. Mieliśmy naprawdę, no dobrze mieliśmy, naprawdę dobrze, można powiedzieć, że można było nam zazdrościć. Eee, Teraz zostając z tym sam, no troszeczkę mam tego do wszystkiego do płacenia. Całe mieszkanie, jakieś moje pożyczki, tak, jakieś abonamenty, internety i różne rzeczy. Jest tego dosyć sporo, więc ja też będę musiał trochę więcej pracować. Staram się, na przykład dzisiaj idę na nadgodziny, może w przyszłym tygodniu gdzieś pójdę, nie wiem, zawsze będę kombinował, kombinował tak, żeby chociaż gdzieś parę godzin urwać w tygodniu sobie ekstra, żeby mieć na jakieś tam opłacenie czegokolwiek, więc także nie był powiedzmy do tyłu. No tego samego standardu, co miałem wcześniej z żoną, niestety nie będę miał, to nie da się ukryć. Natomiast no chociaż jakiś taki przybliżony, żebym zawsze mógł sobie coś kupić, żebym nie musiał sobie oszczędzać, bo na razie w tej chwili to powiem wam szczerze, po prostu żyję tylko z dnia na dzień do sklepu, patrzę, co mogę kupić, co nie i tak. Tak wiecie, to jest mój pierwszy miesiąc zupełnie tutaj sam, więc muszę też, jak to wszystko przejdzie cały miesiąc, będę więcej wiedział, na czym stoję i co mogę, na co mogę sobie pozwolić, ile pieniędzy mi zostaje i tak dalej, i tak dalej. Więc dlatego te nadgodziny zawsze to są jakieś ekstra pieniądze, więc paręset funtów ekstra w miesiącu to daje mi naprawdę spory zastrzyk, więc zawsze mogę sobie coś opłacić. I to jest, to jest ważne. Tego też muszę się trzymać, bo to jest to niestety pieniądze pieniędzmi, tak? Zdrowie zdrowiem, ale no, no trzeba mieć za co żyć, nie? Nie ukrywajmy. A no nie chciałbym jakby cofać się, yy, wolę iść do przodu. To by było to, yy, więc zakupów żadnych na razie nie ma i nie planuję na razie. Nie pytajcie mnie, czy coś kupię, nie kupię. Na dzień dzisiejszy na razie trochę z tym ciężkawo jest u mnie. Yy, a tak powiem wam, no co, graliśmy sobie ostatnio Live'ika, Battlefielda, wróciłem, kurde, pięćdziesiąt chyba cztery kile miałem, ja pindole, najwięcej z całej w ogóle obu drużyn, więc po takim miesiącu przerwy, wiecie co, naprawdę nieźle było. Więc strumyki pomalutku będą wracać, nie będą one za długie, bo mówię, nie mam za bardzo energii. Stać mnie na razie na dwie, może trzy godziny maksymalnie i nawet powiem wam szczerze, nie planuję więcej. Nie chcę jakby zapędzać się w ten kozi róg, w te gry, gdzie zapędzałem się zawsze wcześniej, że, że nie miałem z kim porozmawiać, czułem się jakiś taki odrzucony, więc starałem się uciekać w te gry bez przerwy. Będę starał się jednak aktywnie jakoś spędzać czas. No, muszę też sobie w jakiś sposób zacząć powoli też może i życie układać, bo, bo, bo co no, Może znajdzie się jakaś druga połówka, może, może ktoś, nie wiem, coś może we mnie znajdzie dobrego, a nie tylko, nie tylko same jakieś negatywne rzeczy, czy coś, może jakieś pozytywy. W końcu jakimś złym człowiekiem nie jestem, oddanym przede wszystkim, więc, więc może ktoś to jakoś lepiej to, nie wiem, doceni, czy coś, nie wiem, może ja lepiej będę doceniał drugą osobę, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na razie. Na razie na tym wszystkim tak jeszcze nie myślę, nie lecę do przodu, ale no kombinuję jak mogę, słuchajcie. Jestem na tyle ogarnięty, że myślę, że dam sobie radę, no chyba, że, chyba, że zdrowie mi nie pozwoli, no to będzie najgorsze. Mam nadzieję, że się nie zamknę z tym wszystkim. Mam was, słuchajcie, pomagacie mi niesamowicie. No powiem wam, że to jest niesamowite. To od was jaką pomoc dostałem, wsparcie od, od ludzi, których znam prywatnie i od tych, co w zasadzie nie znam wirtualnie. Niesamowite wsparcie. To jest, to jest coś pięknego, powiem wam. To jest coś pięknego w tym wszystkim, co się dzieje. Z wieloma ludźmi rozmawiałem. Ja uczciwie rozmawiam, uczciwie rozmawiam, przedstawiam, jak sytuacja wygląda moja i tak dalej. Wielu ludzi się naprawdę, no wielu, w zasadzie każdy jeden się dziwi, że ta cała sytuacja jest bardzo, bardzo dziwna. Bardzo dziwna, że to wszystko tak szybko, raz, dwa, wszystko szybko, wszystko szybko jest robione, bardzo. Ludzie robią znacznie gorsze rzeczy w życiu i, i jakoś nikt z tego dramy wielkiej nie robi, więc nie wiem, powiem wam szczerze, co o tym wszystkim sobie myśleć. Jest mi trochę z tego powodu też przykro, że to tak jakoś tak wszystko łatwo, tak o tak i można coś wyrzucić, nie? Ale widocznie tak to jest. Nie, nie wszyscy może mają w sobie e, chęć walki o coś. No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, słuchajcie, no to takie moje gdybanie tylko jest. Tam prawdy nie znam, całej prawdy się nigdy pewnie nie dowiem. E, może nawet i lepiej. Im mniej wiesz, tym lepiej śpisz. Trochę mam problemy ze snem, słuchajcie, jeszcze. Jeszcze mam problemy ze snem. E, śpię niewiele, po trzy godziny, po cztery, czasami z nocki przychodzę, słuchajcie, kładę się o siódmej do łóżka. E, no bo wcześniej jak tu Harmider był w domu, czy tam Nikola wstawała do szkoły i tak dalej, no to zawsze czekałem, aż wstaną dziewuchy i tak dalej, to ja sobie tam powiedzmy o dziewiątej się kładę. Teraz się kładę dosyć szybko, bo przychodzę, jestem zmęczony to raz, bo mało śpię, więc kładę się o siódmej, czasami o dziewiątej, dziesiątej już wstaję, jadę wtedy sobie do sklepu e, i czasami nie śpię cały dzień i znowu idę na nockę, więc to jest dosyć męczące dla mnie. E, no i tak to, tak to mniej więcej wygląda, słuchajcie. Nieźle. Nie musicie mnie w żaden sposób jakoś tu wspierać w komentarzach, coś, Peter, będzie dobrze, tak dalej, bo niektórzy, wiecie co, tak nudzą. Na Facebooku co chwilę mi się wypytują, Peter, jak leci, jak leci. No leci, no słuchajcie, no nie chcę mi się czasami odpowiadać bez przerwy. No leci, no fajnie, że się ktoś interesuje, ale no ile można odpowiadać? No leci, no jak leci, no o jak leci, jak dzisiaj z tobą jest, jak leci. Słuchajcie, jak leci, to się dowiecie. Ja jeszcze taki nie jestem padnięty, żebym nie wszedł na YouTube'a, na przykład nagrał dla was materiał, albo na Facebooku coś nie napisał dla was, jakby się naprawdę coś bardzo, bardzo źle ze mną działo. Więc spokojnie, jest okej.
ogarniam. Jest mi ciężko, nie ukrywam. Jest w zasadzie obrzydliwie ciężko, muszę wam powiedzieć. E, chyba nigdy w życiu w takiej sytuacji nie byłem, że zostałem z wszystkim sam, bo tak zawsze jakoś miałem, a to brata obok miałem, a to coś. No mam tutaj, tak, ale wiecie, już nie mieszkam z nikim, nie? Tak wiecie, ach, jakieś takie, nie wiem, nie, nie umiem, nie umiem tego jeszcze ogarnąć, już jeszcze tego nie umiem ogarnąć, no ale, ale pomału, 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 wiecie, no jakoś tam. A, a może ktoś za rogiem czeka na mnie, nawet nie wiadomo. Cholera wie. <laughs> I to chyba byłoby tyle. Czekam ciągle na Gran Turismo, nie wiem, kiedy ono wyjdzie, bo to Gran Turismo przynajmniej opłacone już mam. Już zapłacone mam z góry już wcześniej, to czekam na Gran Turismo. Mam też jakąś gierkę od tego Artifex Studio, tak? Mam to Stolen Kingdom, tak? No tu widzę, patrzę, mam konsolę odpaloną tu naprzeciw, to widzę, co mam. Outlasta dla was wrzucam właśnie, powinien już się lada chwila pojawić, albo już się pojawił na YouTubie. Karierę Frajera też pewnie jutro nagram dla was coś nowego, tak patrzę, co tu jeszcze mam z tych gierek. Mam tu jakieś różne, no coś tu mam, to no powoli coś tu będę wrzucał. Będę znacznie więcej wrzucał dla was na YouTube'a niż live'ów robił, bo to jednak mi troszeczkę tutaj mniej czasu zabiera nagranie coś na YouTube'a, live'y to wiecie jak to z live'ami, to trzeba trochę posiedzieć, pograć, ale Battlefielda czy jakiś tam koda, czy coś, zawsze jakiś tam czas może znajdziemy, żeby sobie wieczorem popykać. Tym bardziej, że czasami jak w nocy nie będę mógł spać, jakiś miał problem ze spaniem, to w zasadzie teraz nikomu nie przeszkadzam, bo tak wcześniej to troszeczkę się ograniczałem, dlatego że zawsze tam żona chciała spać, czy córa, to musiałem się w jakiś sposób ograniczać i co, co, co jest bardzo zrozumiałe oczywiście. Teraz jakoś nie bardzo mam komu przeszkadzać, więc może czasem w nocy, jak nie będę miał co robić, to sobie popykam. Chyba tyle, nie wiem, czy o czymś zapomniałem, czy nie. Słuchajcie, jakbyście jakieś mieli pomysły, jakieś grafiki nowe na kanał, yy, jakieś loga, bo logo niby mam, ale wiecie, no, logo zawsze można inne zrobić, to to wszystko jest takie na razie tylko tak o, na teraz, tak? Takie temporary, nie wiem jak to powiedzieć po polsku, tymczasowe, o, tymczasowe, więc, więc mogę, mogę to wszystko pozmieniać, tak? To nie jest tak, że już teraz lecę i zmieniam, nie robię wszystkiego na hop siup, nie spieszę się, staram się sobie zimną głowę zachować na, na wszystkie sprawy teraz i e, żeby nie robić jakichś głupot, nie robić jakichś błędów, żebym później czegoś w życiu nie żałował, tak? I chyba wszystko. Tak mi się wydaje. Jak zawsze wszystkie linki ważniejsze macie pod spodem, pod materiałem. Gdybyście czegoś potrzebowali, to walcie do mnie. Jak zawsze służę pomocą. Tak patrzę dookoła. No chyba już nic. To trzymajcie się, kochani. Trzymajcie za mnie kciuki. Ja za was też trzymam. Uważajcie na siebie. Pamiętajcie, szanujcie się. Nie róbcie sobie głupot nawzajem. I walczcie o wszystko, na czym wam zależy. Trzymajcie się. To byłem ja, Lemi. Hejka!